Most Łabędzi w Słupsku znowu będzie czynny. 8 firm chce się podjąć jego naprawy i przebudowy. ZIM analizuje złożone oferty. 10 lat minęło, miłośnicy muzyki i płyt winylowych z Czarnego Krążka świętowali urodziny klubu. Zmarła nagle, nie doczekała swojej wystawy. Wernisaż Ogniem rysowane zainaugurował prezentację prac Marleny Bielańczuk w Słupskim Rondzie. Most Łabędzi będzie znowu czynny. 8 firm chce zająć się jego naprawą i przebudową. W siedzibie Zarządu Infrastruktury Miejskiej w Słupsku otwarto oferty na przebudowę zabytkowej przeprawy na Słupi w pobliżu stawku Łabędziego. Najtańsza ze złożonych ofert opiewa na kwotę prawie 1 700 000 złotych, a najwyższa na kwotę 2 700 000 złotych. Wszystkie oferty mieszczą się w przewidzianym na to zadanie budżecie. Teraz będą analizowane przez specjalistów ze słupskiego ZIM-u. W ramach zaplanowanych prac istniejąca stalowa konstrukcja zostanie rozebrana, przewieziona do wytwórni celem oczyszczenia, uzupełnienia brakujących i zakonserwowania istniejących elementów, a następnie umieszczona zostanie ponownie na przebudowanych przyczółkach. W ramach zadania przewidziano utrzymanie dostępu na most dla pieszych oraz jednośladów. Natomiast komunikacja samochodowa zostanie zapewniona poprzez planowany nowy most, który znajdzie się na północ od mostu Łabędziego i zostanie zbudowany w ciągu trasy olimpijskiej, która połączy ulicę Bałtycką i Kaszubską. Zakończenie prac związanych z modernizacją mostu przewidziano na sierpień 2024 roku. Zarząd Powiatu Słupskiego podziękował dyrektorom i pracownikom Domów Pomocy Społecznej, Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Słupsku oraz Centrum Administracyjnego Domów dla Dzieci za okazane poświęcenie w pracy na rzecz drugiego człowieka. To już tradycja. Co roku w listopadzie władze powiatu słupskiego spotykają się z pracownikami socjalnymi. Nie inaczej było teraz. Z okazji Dnia Pracownika Socjalnego starosta słupski Paweł Lisowski i jego najbliżsi współpracownicy spotkali się z dyrektorami oraz pracownikami Domów Pomocy Społecznej, Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Słupsku oraz Centrum Administracyjnego Domów dla Dzieci.
Mam takie tutaj przeświadczenie o wszystkich naszych jednostkach, że rzeczywiście czy nasi mieszkańcy, którzy korzystają z waszych usług, czy to są mieszkańcy, którzy mieszkają w DPS-ie, czy to są dzieci, które są w instytucjonalnej pieczy zastępczej, czy to są rodziny zastępcze, tak, i te dzieciaczki, które się tam znajdują, to muszę wam powiedzieć, że oni mają szczęście, że mają was. I to mówię naprawdę Tak uważam, tak myślę.
Dzień Pracownika Socjalnego obchodzony jest od 1990 roku, 21 listopada. Święto to upamiętnia spotkanie w Charzykowych, w których uczestniczył m.in. Jacek Kuroń oraz pracownicy pomocy społecznej. Ponad 2300 zł udało się zebrać uczniom Zespołu Szkół Informatycznych w Słupsku podczas trzeciej edycji akcji Dama za grosik. Uczniowie i nauczyciele mogli kupić modowe perełki, aby przy okazji wspomóc cel charytatywny. Odzież, obuwie, biżuteria, dodatki i akcesoria – to wszystko można było kupić przez kilka dni na szkolnym kiermaszu. Wśród ponad 1000 modowych propozycji, głównie dla pań, ale również dla panów, znaleźć można było odzież używaną, ale w bardzo dobrym stanie, ale także zupełnie nową, jeszcze z metkami. Dominowała oferta na sezon wiosenno-letni, ale można też było znaleźć ubrania cieplejsze w sam raz na jesienne i zimowe chłody. Ceny były symboliczne, bo niektóre dodatki można było kupić już za kilka złotych. Wszystkie ubrania i dodatki przynieśli uczniowie i pracownicy szkoły. Akcja miała na celu nie tylko przewietrzenie i odświeżenie szaf przed zimą, ale również pomoc potrzebującym. Jak co roku pieniądze uzyskane ze sprzedaży kolekcji zostaną przekazane na rzecz chorego dziecka. W poprzednich latach udało się pomóc w rehabilitacji Dagmary i Kacpra, maluchom, które wymagały specjalistycznej pomocy medycznej. Skorzystają też osoby ubogie, ponieważ niesprzedana odzież trafi do Słupskiego Polskiego Czerwonego Krzyża, który przekaże ją swoim podopiecznym. Dziesięciolecie działalności świętował Klub Czarnego Krążka, działający przy Bibliotece Miejskiej w Słupsku. Impreza urodzinowa odbyła się w kawiarni Antrakt, która wypełniona była do ostatniego miejsca. W trakcie urodzinowej gali nie zabrakło opowieści o początkach klubu oraz o osobach z nim związanych. Ci najbardziej zasłużeni otrzymali pamiątkowe dyplomy. Jak przystało na urodziny, był poczęstunek tortem. Punktem kulminacyjnym był jednak koncert zespołu Titanic Sea Moon. Słupski Klub Czarnego Krążka zainicjował działalność we wrześniu 2013 roku. Ideą jego powstania była chęć skupienia miłośników płyt winylowych, wymiana doświadczeń i dyskusja o muzyce. Do tej pory odbyło się 109 spotkań klubu. Oprócz wspólnego słuchania muzyki w ich trakcie miało miejsce szereg prelekcji, a także występów na żywo.
W miniony piątek w Galerii Ośrodka Teatralnego Rondo odbył się wernisaż wystawy Marleny Bielańczuk Ogniem rysowane. Artystka specjalizowała się w technice pirografii. Na swoich pracach uwieczniła portrety, krajobrazy oraz architekturę Słupska. Była osobą niezwykle utalentowaną. Zdolności manualne wykazywała już od najmłodszych lat. Najpierw pochłonęło ją rękodzieło i pomimo niepełnosprawności doskonale spełniała się podczas rysowania, malowania, tworzenia z modeliny, szydełkowania, a także tworzenia grafiki. Kilka lat temu zapoznała się z pirografią, czyli techniką wypalania obrazów w drewnie. W ostatnich tygodniach swojego życia przygotowywała się do wernisażu. Zmarła nagle 4 sierpnia bieżącego roku. Rodzina artystki postanowiła zrealizować jej plany i zaprezentowała jej pracę szerszej publiczności. Wernisaż Marleny Bielańczuk otworzyła prezydent Słupska Krystyna Danilecka-Wojewódzka oraz dyrektor Słupskiego Ośrodka Kultury Jolanta Krawczykiewicz. W trakcie otwarcia zgromadzeni goście mogli zobaczyć film opowiadający historię Marleny i jej twórczości, przygotowany przez redakcję Telewizji Słupsk, który można też obejrzeć na naszym kanale YouTube. Wystawa w Rondzie czynna będzie do 30 listopada bieżącego roku.